Olsztyn, siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, godzina siódma. Miesiąc, praktycznie miesiąc po wydarzeniach z dziewiątego maja, kiedy to grupa patriotów chciała przyozdobić nasze szubienice pięknymi transparentami. W miesiąc po wydarzeniach, które wam relacjonowałem, idę do pracy i proszę. Brawo Wojtek, wczoraj dokończył dzieła. Wszystkie banery zostały zawieszone. Ruski mir promieniuje na Olsztyn i Warmię i Mazury. A prezydent zaaresztował szubienicę. I oczywiście decyzja chyba jest w mocy, że pomnik pozostaje. Przecież to idealna okazja na to, żeby wykorzystać środki z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i przenieść ten symbol zniewolenia Polski do muzeum bez wykładania jakichkolwiek środków z miasta finansowych, z miasta czy prywatnych. Albo trzeba wziąć przykład z Adama Słomki i tak jak w Warszawie rozebrał pomnik wdzięczności dla Armii Czerwonej w Parku Skaryszewskim, taki tutaj jedna płyta już załatwiona. Gratuluję Wojciechu i zobaczymy, co będzie dalej.